Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek i zapewne, podobnie jak Państwo, z przygnębieniem spoglądam za okno na szare chmury i deszczową pogodę. Wygląda niestety na to, że przyjdzie nam jeszcze odrobinę poczekać na złotą polską jesień. Na szczęście w Lidlu, którego ofertę mam dzisiaj przyjemność Państwu przedstawić, możemy zaopatrzyć się w stosowne do pogody odzienie, co jest pewnym pocieszeniem. Większym jednak pocieszeniem jest, że poza wspomnianą garderobą sporo nowości, które tygrysy lubią najbardziej. Jeżeli chcecie sobie poprawić humor i zaopatrzyć się w jakiś fajny, mniej lub bardziej przydatny gadżet, to zapraszam do sprawdzenia, czy nie będzie on czekał na Was w Lidlu. Do tego ceny wydają się być interesujące, co nie jest bez znaczenia. Zapraszam więc do Lidla oraz ponownie na kanał Gazetki i Promocje po świeże oferty ulubionych sklepów Polaków. Życzę też mimo wszystko słońca, ale nade wszystko dobrego humoru. Wtedy brzydką pogodę jest zdecydowanie łatwiej przetrwać. Zatem uśmiech proszę i do zobaczenia ponownie.